Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dont Starve. Nazywam się Safemod. Będziemy dalej próbowali przeżyć tutaj kolejne dni. Zaraz zobaczymy, jak nam to w ogóle się uda. Oglądałem kilka filmików z tej gierki, żeby tutaj troszeczkę się zapoznać z nową mechaniką, z nowymi rzeczami. Powiem wam, że jest tego strasznie dużo. Też pytaliście mi dużo tutaj porad. Dopiero teraz zauważyłem, że mój poziom życia jest na strasznie słabiutkim poziomie. Teraz będzie trzeba pójść zobaczyć, jak tam nasze pułapki się miewają. Hmm. Hmm. Nie miałem plecaka? Wiesz co, zgubiłem troszeczkę, nie wiem, co się stało. Myślałem, że plecak jeszcze miałem tutaj przy sobie. A tak się okazuje, że nie mam czym za bardzo rozpalić tego ogniska. No, rozpalimy to w ten sposób. Szybko coś zjemy, żeby tylko cokolwiek tutaj mieć. I pójdziemy na poszukiwanie plecaka. Ha, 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 ha. Tak, gdzieś tutaj pewnie po drodze zagubiłem. I teraz y, taki oto fail wyskoczył od razu. Dawaj mi to, to jest moje. To być majne. Majne, majne. O właśnie. A no przecież. Przecież mnie za, te tamte biły mędy. I to musiałem wszystko tutaj zostawić swoje. Bo musiałem stąd uciekać. Chester, co tutaj masz dla mnie? Nic nie masz? To chodź za mną. Bo tu mamy jeszcze te. Te zabierzemy od razu ze sobą. Dobra, uciekamy. Jednak to miejsce, po to, ta, ta lokalizacja nie jest zbyt dla mnie przyjemna. Ale zobaczymy, mam nadzieję, że później to jakoś się tam unormuje. Będzie trzeba tutaj strasznie dbać teraz o żywność, bo jak tutaj sami widzicie z boku, ona mi strasznie szybko spada w dół. Właśnie, będę musiał pójść, tylko to zetnę, pójdę i zacznę to już szamać, bo jak sami tutaj widzicie, wow. Może jeszcze borówki weźmiemy. Czekajcie, zjemy sobie coś tak troszeczkę, żeby tutaj w ogóle cokolwiek przeżyć i zbierzemy te boróweczki. A, pisaliście mi jeszcze, że borówki mogę ściągnąć stąd, czyli po prostu rozwalić te krzewy, ale muszę je jak najszybciej posadzić i wtedy nie ma problemu, mogę je w ten sposób przenosić. Zobaczymy, czy faktycznie to jest prawda, co mi napisaliście. To też wszystkie te borówki potniemy i szybko pójdziemy je od razu zasadzić i zobaczymy, czy to faktycznie nam coś pomoże. A mam troszeczkę laga, czy mi się tylko wydaje? Nie, chyba mi się wydaje, albo i nie. <laughs> A może jednak troszeczkę tam minimalnego laga mam. W ogóle widziałem chłopa, co w tą gierkę gra i który ma, nie wiem, chyba z pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Ja pitolek, ja go zobaczyłem, to myślałem, że oszaleję po prostu. Ale to jest mniejsza sprawa już. Co widzę, że ta seria się średnio popularnością cieszy u mnie. Troszeczkę smutno z tego powodu, no ale cóż, Minecraft Rule z tego wynika. Jeśli podoba wam się ta seria, nie zapomnijcie tej łapki zostawić, żebym po prostu wiedział, że jesteście, że to oglądacie. Dobra, to teraz pójdźmy sobie, posmażymy sobie troszeczkę nasze jedzonko. To też zbierzemy, bo teraz o jedzenie musimy dbać i to bardzo. E, posadźmy teraz sobie nasze krzewy. Tu mamy to wszystko posadzone, może z tej strony będą krzewy w takim razie. Koło tego tutaj raz zobaczymy, czy faktycznie dobrze mi pisaliście.
Czy posadziłem? No faktycznie, wygląda na normalny w miarę. Czyli obróćmy się, żeby tutaj to teraz sensownie porozkładać. Mam nadzieję, że ten psycho <clears throat> indyk tutaj na nas nie wpadnie, bo mi wszystko zeżre, jak tutaj coś, coś cokolwiek nam urośnie. A to nie byłoby zbyt miłe, wam powiem. Tutaj, dobra, wszystko już jest. Teraz polecimy sobie jeszcze dalej. I, a nie, czekaj, muszę coś wszamać. Muszę? Nie, jeszcze mam dosyć dużo jedzenia. Na początek mi jeszcze to wystarczy. Dobra, lecimy teraz w takim razie tutaj zobaczyć, jak na nasze króliki się miewają, bo jak pamiętacie, tutaj postawiliśmy różne pułapki na nie. No już powoli zbliża się noc, króliki przyszły doskonale, o to nam właśnie chodziło. I raz zbieramy i kładziemy pułapkę z powrotem. I znowu. Zbieramy i kładziemy pułapkę z powrotem, tylko teraz gdzie ja go postawię? No to tutaj chodź. W takim razie pułapka tutaj. Teraz jak je zabijać? Kładziemy na ziemi i ubijamy. Jednakże tutaj jest taki jeden szczegół, który trzeba pamiętać. Nie opłaca się zabijać króliki, jeśli mamy możliwość ich magazynowania gdzieś. Dlaczego? Gdyż króliki w formie takiej <laughs> króliczej, że tak się wyrażę, się nie psują. Tak. A jedzenie zwykłe mięso się już psuje, więc to trzeba mieć bardzo na uwadze, yy, zabijając króliki. Tylko robimy to wtedy, gdy faktycznie potrzebujemy to, bo inaczej sobie nie poradzimy z życiem. O, jest, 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 mam boróweczki. E, ile ja mam drewna? Nie mam jego chyba zbyt dużo. Gdzie jest drewno? Tutaj jest drewno. No dobra, może tyle być. Tak, tutaj kilka rzeczy przydałoby się porobić, choć przybliżymy się tutaj do tego. Dres różnego typu. Aha, mówiliście mi też... O, co to jest? A to jest na zimę. Mhm. Dobrze wiedzieć nawet. Dwa króliki potrzebuję. Masakra, kurczę, jaka recepta. O, to mi polepsza moją inteligencję. Więc ja już muszę rozpalić. Muszę szybko coś zjeść, bo zaraz będzie mi życie spadało, a to nie ma sensu mieć większego. Więc teraz szybko to ciachamy i zjemy sobie kilka boróweczek. Tylko żeby zaspokoić ten pierwszy głód, jak to się mówi. A teraz sobie zjemy królika. Królik, chodź tutaj. Niam, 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 jakie pyszne danie. Dobra, myślę, że jeszcze się troszeczkę podjemy. Okej, to też sobie zjemy. Wszystko, co się tylko da. Trzeba sobie wszamać, żeby nasze życie się zregenerowało do prawie że pełna. To byłoby najlepsze zdecydowanie. Okej. I tyle mi powinno do pełna już wystarczyć. A, dobra, ja teraz muszę się zapoznać z rzeczami, które tutaj możemy wykonać. Tu mamy pozyskiwanie jedzenia. To by się przydało. I to nie jest drogie. To nam służy do tego, że zepsute mięso od potworków będziemy mogli tutaj wysuszyć. Chyba to jest to. Tu mamy dalej na pszczółki, to tego jeszcze nie mogę.
Tutaj gotujemy lepsze jedzenie. To też jest dosyć tanie. Potrzebujemy tylko węgiel, a węgiel jest prosto uzyskać, wbrew pozorom wam powiem. Odłóżmy tutaj nasze króliki, będą na później. To też odłóżmy. I kamienia możemy, od... to jest flint akurat, to flinta może weźmiemy sobie troszeczkę akurat. Bonsę odłożymy. Jeden charcoal możemy zabrać ze sobą, żeby to on się stakował nam w tym miejscu. To tutaj wrzucimy? Nie, nie wrzucimy, nie zmieści się. To wrzucimy tutaj obok. Linki na razie wyrzućmy. Yy, łopaty rzućmy tutaj gdzieś na ziemię, bo ich na razie będziemy potrzebowali. Kilof się może nam przydać. Siekierka na pewno. I wykonajmy sobie taką, jeszcze jedną siekierę. Tak, siekierka się nam przyda. Czekajcie, to, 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 to. Mm, i pochodnie. Z dwie sztuki nawet bym powiedział, w razie czego. Dobra, i pędzimy w takim razie teraz do najbliższego lasu, który mamy tutaj koło nas idealnie. Będziemy musieli go swajczyć. <laughs> Tak, save piroman. Ojojku, te lagi mnie po prostu przerażają, wam powiem szczerze mówiąc. Nie wiem, czym one są spowodowane. Nic takiego nie, nie przetwarzam u siebie. <laughs> Będę musiał się później zastanowić, o co chodzi tutaj dokładnie. Dobra, i teraz tak, musimy podpalić ten las. Jak widzicie, to będzie przychodziło dla kolejnych drzewa, jednakże nie za daleko. Niestety ten las nie jest taki dosyć duży. Jakby był większy, troszeczkę by to lepiej się prezentowało, ale w ten sposób... O, jak tutaj jeszcze mam troszeczkę lasu, go też możemy podpalić. Chodź tutaj, spal się chłopie. Albo drzewko ty, może nie chłopie, ale ty, ty, ty panie drzewo. Weź się spal. Dobra, tutaj podpalimy was jeszcze. I tutaj tą stronę również możemy swajczyć. Okej, tutaj też. Wiecie, palimy jak najwięcej się tylko da, bo potrzebuję na pewno tego węgla drzewnego. Bez niego tutaj za dużo nie zdziałam w tym kierunku. Dobra, teraz bierzemy siekierkę i walimy w to i dostajemy już nas węgiel, który chcieli, chcieliśmy właśnie uzyskać. Najlepsze jest to, czy drzewko małe, czy duże. Tego węgla uzyskujemy dokładnie tyle samo, dlatego nie ma tutaj większego problemu z pozyskiwaniem jego. Dobra, teraz jeszcze w tą stronę pójdziemy. Zbierzemy może patyki również. O, tu mamy ash, czyli... Mm, proszę... Popiół, popiół, popiół to jest, przepraszam was, popiół. Tak. Dobra, jeszcze tutaj zbierzemy i tego również. Teraz przejdziemy na <laughs> kolejne fragmenty naszych drzewek. Tak, jak widzicie, może nie jest ich tutaj aż tak dużo, jakby, jakbym chciał, ale tyle nam wystarczy. Sześć potrzebujemy na jedno, chyba dwa albo trzy na drugie, więc damy sobie radę spokojnie. Tylko będę potrzebował jeszcze hmm, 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 deski.
Deski to będę musiał pościnać te większe drzewa już. Kilka tam takich większych zostawiłem, więc je będziemy mogli tutaj wykorzystać bez większego problemu. Mhm. O, tu mamy jedno duże drzewko. Podejdźmy sobie do niego. I te trzy drzewka, które widzimy z boku, też zetniemy. Robiłem siekierę właśnie specjalnie jeszcze jedną, żeby móc e, ścinać właśnie te drzewa jeszcze tutaj w okolicach, bo wiedziałem, że będę tego na pewno potrzebował. Mamy już tutaj trzynaście, będziemy mieli tutaj jeszcze trzy, trzy, koło dziewiętnastu, dwudziestu desek, znaczy <laughs> kłód. Z tego musimy jeszcze deski wytworzyć. Mówiliście mi też, żeby wytworzyć sobie farmę drzew koło mnie idealnie i wiecie co, chyba tak zrobię, tylko że oddalę to bardziej od siebie, żeby przypadkiem tam nam się nie zrespił ten brzydki pan, który będzie chciał mnie zajumać. Ja wolę w to nie ryzy-, ja wolę nie ryzykować, bo uwierzcie mi, że to nie byłoby nic ciekawego, jakby tutaj on przyszedł i zaczął mnie atakować. E, nawet nie wiem, czy można jakoś go ubruchać. Wiem, że ktoś tam mi kiedyś pisał, a czy kiedyś czytałem tam coś z tego typu, że jak posadzimy drzewo koło niego, to on może się uspokoić. Bo on się pojawia wtedy, jeśli jesteśmy źli dla natury, <laughs> tak to nazwijmy. Chyba że źle to zrozumiałem. Ale to chyba chodziło o to. Jak ścinamy chyba małe drzewka. Coś koło tego to było. Oha, musimy, muszę jeszcze te pozbierać. Okej, już was zbieram. Mam miejsce, więc nie ma problemu. Dobra, kolejny. Jak widzicie, w ten sposób pozyskujemy je dosyć szybko, bez większego problemu. Tym bardziej, że jak sami widzicie, e, postawienie tego to jest chwila, moment. W ciągu jednej nocy one się przeważnie już zbierają, a nawet i częściej. Więc naprawdę o to właśnie wow chodziło. Dobra, to możemy już uciekać, tylko jeszcze weźmiemy sobie te nasionka z boku, bo nasionka nam się oczywiście <laughs> przydadzą. Jedzenia nigdy za wiele. Dobra, pędźmy teraz tutaj kolejne nasionka, tak! A czemu by nie? Tak by tutaj latał. O, ty też rzucisz nasionko? Nie, nie rzucisz nasionka. Oj, ty niedobry człowieku. E, ptaku. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Tak, nie obrażajmy ludzi. E, dobra, pędzimy teraz tutaj w dół i wykonamy sobie nasze itemy. Itemki. Mm, tak, potrzebuję linkę. Ona też była tutaj potrzebna. Teraz pójdziemy na jedzenie. I tu mamy to wiszące. Zrobimy sobie taką jedną sztukę. Powiedzmy tutaj, w tych okolicach. I tu będziemy mogli wieszać sobie zepsute jedzenie, którego póki co jeszcze nie mam. Dlatego też jeszcze go tutaj nie będę mógł użyć. To, że mówię, nie mam, nie mam, nie mam. Tego mogę tutaj użyć? Nie, nie mogę. Dobra, odłożę tutaj tyle, ile mogę ich do środka. I teraz wykonamy sobie jeszcze jedną rzecz. Tylko tutaj będzie mi brakowało jeszcze jednej rzeczy. Tutaj brakuje mi cegieł. Ale cegły, jak wiecie, mogę sobie wytworzyć. Więc dwa razy wytwarzamy cegły. I już mogę... Nie, jeszcze raz muszę wytworzyć cegły.
Mhm. I mamy już, będziemy mogli sobie pichcić amcia. Ja, o to właśnie mi chodziło. Teraz będziemy mogli sobie sami robić jedzenie. Jak widzicie, genialna sprawa. Ciekawe, czy mogę całego królika? Nie, nie mogę. Muszę go pierw zabić. W takim razie zróbmy sobie nasz pierwszy posiłek w ten sposób. Czyli zabijamy królika, wrzucamy go do środka. Dajemy sobie patyki. Patyki jako dodatek i gotujemy to wszystko. Takie szaszłyki nam w ten sposób powstaną. Tak mi się zresztą wydaje. Ktoś tak kiedyś robił. <laughs> O! Eee, czy ty jesteś jadalny? Teraz oto jest pytanie. Dobra, testujemy. Powiem wam, że jadalne może i było, ale za dużo mi tutaj posiłku to to nie dało. W takim razie damy sobie taką nasionka. A nasionka same sobie nie mogę dawać. Ojejku, to będzie problem. Chyba że pierw muszę dać taką coś do nasionek, czyli ciebie damy. Oczywiście <laughs> trzeba sobie podpalić w ogniu. Ognisku naszym. Teraz tak wrzućmy tutaj e, to i nasionka do tego mogę dorzucić. Nie, nasionek w ogóle to nie można wrzucać. A jak będą nasionka już lekko zrobione, to też was nie mogę tutaj wrzucić do środka. Was też nie mogę wrzucić. Więc tylko borówki wchodzą w grę. Chyba że więcej e, poświęcę tutaj moich rabbitów. I chyba tak też zrobimy. A, mogę takich zabijać jeszcze, nie muszę ich kłaść na ziemię. Dobrze. Okej, dobrze wiedzieć, tak szczerze mówiąc. I patyki. A mogę wrzucić tak mniejszą ilość? Nie, nie mogę. Trzeba wrzucić całość, żeby to się zaakceptowało. Okej. Zobaczymy, co, co z takiej mutacji nam wyjdzie. czterdzieści cztery. Oj, to chyba nie jest jadalne nawet. No. Dobra, już wiem, że patyku nie ma dać. Widziałem właśnie na filmiku, że dawał chłop patyki. Ja się zdziwiłem. Po co tam patyki on daje? Myślałem, że faktycznie coś z tego można zrobić, ale jednak coś mi się przewidziało <laughs> i z tego nic nie ma. Więc dobra, będziemy sobie gotowali w standardowy, normalny sposób. Czyli sobie ugotujemy nasze jedzonko i teraz możemy sobie je wszamać. Jeszcze jak mówiłem, przydałaby mi się lodówka na trzymanie tego jedzenia, żeby ono mi się nie psuło. Kurczę, ale ten Chester mnie irytuje tym skakaniem swoim. Jest taki strasznie wkurzający on, że to, jest, to się, to się po prostu w głowie nie mieści. Eee, spacja tutaj, ok, żeby to zebrać. No dawaj, dawaj, jedzonko też. Wiem, że chcesz tutaj wydziobać sobie coś. No dawaj, ruszaj zada. Kurczaczki coś nie chcą ze mną współpracować również. Oż ty. Dobra, wiecie co? Może pójdźmy jeszcze troszeczkę na wyprawę. Trzeba znaleźć więcej jedzenia i to o wiele więcej jedzenia wam powiem. Bo ta nasza ilość aktualnie, ona nam za długo nie wystarczy. Jak widzicie, cały czas moja postać jest głodna.
Tutaj jak łapanie królików nam idzie. Tutaj jeden królik jest, dobra, więc go sobie zbierzemy teraz w takim razie. Właśnie, może więcej pułapek potworzę. Żebym troszeczkę porozrzucał. Ile stworzyłem? Dwie pułapki mogę stworzyć aktualnie. Dobra, gdzie macie norki? Króliczki, prowadźcie mnie do swoich norek. Królik. Okej, ale tu macie norki. Więc tutaj jedna norka i druga norka. A żeby jeszcze uzyskać was szybciej, to was zagonimy do norki swojej. Dziękuję. Chodź do mnie, króliczku. Ciebie też zagonię do swojego, do swojego domku. No, do domku już, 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 już. Raz, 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 raz. Do domku. Dziękuję. <laughs> Nie ma to jak ganianie tych... No właśnie. Kochanych naszych królicków, które specjalnie dla mnie pozwoliły się zabić. <laughs> Tak. Aha, jeszcze patrzyłem się, co to dosłownie za jaskinia jest, co odkryliśmy w poprzednich odcinkach. Dwóch. Powiem wam, że na razie to tam się na pewno nie będę wybierał, bo ona jest strasznie trudna. I tam no, dopiero na późnym etapie mogę iść powyżej pięćdziesiątego dnia. Może uda mi się tam się dostać, jeśli w ogóle dożyjemy do tego czasu. Zacznijmy od tego, bo jeśli przyjdzie nam noc, a czy przyjdzie nam mróz, no to ja nie wiem, jak tam nasza przeżywalność tutaj się skończy. <laughs> Tym bardziej, że ja tutaj za super ekstra graczem nie jestem w Don't Starve'a. Sta- Starve'a, nieważne. Dlatego też y, nie będę wam mówił, że dojdziemy tutaj do dwusetnego odcinka, czy do sześćset któregoś. Tak, jeden chłop ma sześćset któryś odcinek. Po prostu szacun, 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 szacun. Ale szczerze mówiąc, to on to chyba tylko siedzi i nagrywa. Mhm, po tej brodzie widać. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jeszcze kolejne drzewka. Tak, wielkie ścinanie przed nami jest. Który mam dzień? Dziesiątym. Ciekawe, co mnie czeka w kolejnych dniach w takim razie. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Właśnie, jeszcze swojego manekina bym zrobił. <laughs> Tak, żeby się troszeczkę się chronić jeszcze bardziej przed innymi stworzeniami. To by się przydało. I musimy się wreszcie wybrać na poszukiwanie yy, tych, kurczę, tych zwie zwierzaczków z futerkiem. A, tak, to się pewnie nabijacie ze mnie. Zwierzaczek z futerkiem. Mhm. Tak, safe. Oczywiście, tak. A wszyscy w domu zdrowi. Dobra, czekajcie, tutaj to postawimy. Tych zabijemy jednak. Dlaczego? Bo potrzebuję miejsca w E Q na kolejne króliki. A ja sobie muszę z tym faktem poradzić. Dobra, ciebie też zbierzemy i postawimy z powrotem. Coś tutaj na dole się załapało w międzyczasie? Nie. Tu jest wszystko w porządku, więc wracamy teraz. Upichcimy sobie może króliczki. Albo może za chwilę. Ale musimy zobaczyć sobie na receptury, które tutaj jeszcze mamy dostępne. Już tutaj widzicie, troszeczkę nadgoniłem z różnymi rzeczami, bo wreszcie faktycznie już można powiedzieć, że coś, cokolwiek tutaj mamy. Przedtem faktycznie tutaj nic prawie nie było. Właśnie, czemu ja nie zebrałem tego jedzenia z tych wilków, co mnie atakowały? Nie widzę tego jedzenia nigdzie, więc musiałem zapomnieć go w ogóle zebrać. A nie jest tutaj.
Muszę pójść naokoło, żeby to zebrać. Chyba że od dołu mogę wyjść, tylko ja oczywiście. Oba, od dołu mogę wychodzić. Oni nie, nie są w stanie wyjść, ale ja potrafię. Jak widzicie, przydatność do spożycia tego jedzenia jest bardzo słaba. Zobaczymy, co się stanie, jak tego powieszę. Czy faktycznie przydatność się zwiększy, czy też nie i tutaj za bardzo nie pokombinujemy w tym kierunku. Oddawać moją rzecz. Bierzemy oczywiście tutaj e, jedzonko, bo nie wiem, jak to się pójdzie skończyć, żeby mi ten wielki brzydal nie przyszedł, żeby to wszystko mi nie zjadł. E, bo to nie byłoby miłe, uwierzcie mi. Dobra, wszystko zbieramy do jedzenia. Tak, trzeba sobie to jakoś radzić. Jak na razie widzicie, moja inteligencja, czy tam rozum, tak to nazwaliście dokładnie, jest na wysokim poziomie, więc nie jest źle. <laughs> Jakoś tutaj dajemy sobie radę. To też zbierzmy. Dobra. Tutaj, o, tam też mi urosły jeszcze, więc bardzo fajnie. Będę, będę miał teraz o wiele więcej tych patyków. Wiem, plące mi się język. Normalna sprawa podczas takiego dłuższego nagrywania. Dłuższego dla mnie oczywiście, bo przed chwilą nagrywałem tak samo jeszcze wam wyniki konkursu. Dlatego też dla mnie to jest dłuższy odcinek. Dobra, zbierajmy teraz wszystko po kolei. Tak, chodźcie do mnie i zaraz będziemy kończyli. Chcę nagrywać takie krótsze odcinki jednak, żeby słuchać waszych rad, co mogę faktycznie wykonywać, a nie, że ja po prostu będę sobie sam strzelał, wybierał tematy. Wolałbym, żebyście to wy podali mi, co dokładnie chcecie, a ja to po prostu będę wykonywał. Będzie to chyba troszeczkę lepsze rozwiązanie, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj coś mamy, plecak. Pewnie tutaj większy plecak jest piggy bag, to jest większy już plecak. Ale mnie interesowałoby coś z zakresu ochronnego. Więc ja sam. Torch trap. U, to byłoby fajne. To się zbierało chyba z jakichś też wilczków. Jakie zęby one wywalały. Tak mi się wydaje. Dobra, podpalmy w ognisku teraz. I ugotujmy sobie jedzonko. Oczywiście standardowo na razie. Chociaż nie, już mamy borówki, więc mógłbym spróbować w tym coś upichcić. Więc dajmy to te dwie sztuki i boróweczki. I sprawdźmy, co z tego uzyskamy. Wiem, że same borówki jak się daje, to nie ma problemu większego. Da radę coś, coś, coś tam zrobić. Czy w ten sposób też coś uzyskamy? To zaraz się przekonamy. Mam nadzieję, że to będzie jadalne, bo naprawdę bym się troszeczkę zirytował. Dobra, coś uzyskaliśmy. Wygląda na jadalne. Tak, klopsy mamy. Super. Dobra, jedzenia dała nam dużo, więc to jest plus. Może faktycznie coś z tego pożywienia będzie tutaj dla nas dostępne. Więc tak, wrzućmy tutaj króliki zapasowe nasze.
Które w razie czego tutaj były. Mm, tylko dwa mamy? Tak, tylko dwa na zapas sobie wziąłem. To troszeczkę słabo. Będzie trzeba postawić więcej skrzynek, gdzie będę chował króliki na później, żeby jakoś sobie tutaj dawać radę. I dwie, dwa razy boróweczki. I gotujemy. Czyli teraz znowu wyjdzie nam to samo, czyli pulpeciki, klopsiki, czy tam jak to można nazwać, ale przynajmniej będziemy już mieli jedzonko na full. Zdrowie też chyba będzie na full. Ehm, no nasz rozum chyba się na tym za bardzo nie polepszy, tak coś mi się wydaje. Ale mniejsza z tym, damy sobie jak-, jakoś radę. Rozum nie, też poszedł do góry. Dobra, to dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Nie zapomnijcie o łapkach i do zobaczenia już w kolejnej zabawie, naszej przygodzie. Pa, pa wszystkim!